Halo, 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 hej, witam wszystkich bardzo serdecznie w filmiku, w którym chciałbym ci opowiedzieć na temat skrzyneczek na serwerze 4Rewind. Co mianowicie wiem, czego się dowiedziałem i jak wszystko działa. Generalnie jeżeli chodzi sobie o skrzyneczki, to zapytałem się trochę bezpośrednio samego teamu właśnie 4Rewindu, żeby mogliby mi tutaj właśnie odpowiedzieć trochę więcej na temat właśnie tych skrzyneczek. Więc tak, same skrzynki ogólnie respią się jak moby. One respią się jak moby, więc mogą pojawić się na spotach, jednakże, co jest dosyć istotne, one pojawiają się w tych samych miejscach praktycznie, więc jeżeli znacie wszystkie spoty na danym miejscu, gdzie mogą się te skrzynki pojawić, no to będzie wam o wiele łatwiej szukać tych skrzyneczek. Niestety, przynajmniej na moment nagrywania tego filmiku, jest taki pewien skill na łuczniku, który pokazuje moby na mapie. Jeszcze to nie działa, nie zostało tutaj naprawione pod tym względem. Trzeba po prostu chodzić po spocie, no i sobie je zbijać, jeżeli jesteście zainteresowani zbijaniem tych skrzyneczek, a moim zdaniem warto. To nie jest też tak, że tego nie warto robić. Ogólnie warto moim zdaniem zbijać sobie te skrzynki. One generalnie respią się po zabiciu w randomowym z tych miejsc, potencjalnych tam właśnie od 3 do 8 lokalizacji, chociaż ja zauważyłem, że zazwyczaj są dwie na jednym spocie, więc może tutaj się pomyliłem. No nie wiem, może nie znalazłem. Akurat tutaj mówię na temat Haset, bo w Haset nie znalazłem w innych miejscach, w niektórych innych lokacjach znalazłem minimum dwie spoty właśnie. No i respią się one losowo, tutaj jest wybierany jakby tick od 20 do 40 minut. No i te skrzynki dzielą się na tak zwane 6 tierów. Im wyższy tier tak zwanej skrzynki, tym oczywiście są lepsze nagrody. No i tak samo otrzymałem też oczywiście od Teamu 4 właśnie Rewindu całą tabelkę, którą jestem w stanie sobie wam tutaj właśnie, no, przeczytać. Przeczytać oczywiście i zrobić też wam screenak, żebyście też mogli sobie lepiej zrozumieć, jak to generalnie wygląda. Więc mamy tak, mamy skrzynki, które są na poziomie tieru pierwszego, co nie? Tier numer 1, czyli tier numer 1, gdzie respi się tier numer 1? To są początkowe mapy, czyli jak Isode, Tiberet, Horusland, Taran. No i mamy tak, mamy torbę 4 kieszeni. Mamy plecak na 8 kieszeni. Mamy do tego zwierzaka na godzinę, expa na godzinę, w sensie 120 expa. Mamy potki na zbroję, manę, arkan, formuła ucznia i do tego mamy jeszcze formułkę czar lekkości to się nazywa. O. I materiały. Akurat materiały swoją drogą to są jedne z takich rzeczy, które tutaj da się wymienić. No i ziółka. Czyli takie, powiedziałbym, że akurat no nie najlepsze, co nie? Drugi tier skrzynek, który respi się tutaj Nezek, Kot, Kokuma, Bina i to jest Ardir oraz Haset. Akurat w tym PDF-ie mi tego nie napisali, ale tam respi się też drugi tier. Mamy Arkana, zwierzaka na godzinę, expa 120, mamy plecak, czyli tutaj jest plecak, to będzie jeden niżej, czyli chyba to będzie worek oraz plecak 10 kieszeni, czyli ten na 20 level, duże potki na zbroję oraz manę, arkan może być, woda do zbroi PvP, czekoladka 3-godzinna, Osiris, siodło na 7 dni, to jest akurat tam speed 25, no i do tego to są materiały, które tutaj dochodzą, czyli te ziółka, mitril, tam materiał nasączony olejem, skóra, czyli powiedzmy, że dziadostwo. Tier numer 3, czyli skrzyneczki, które są w Tyco i Gebrze. W tierze numer 3 mamy tak, mamy duży plecak, duże potki, mamy expa takiego lepszego, czyli 140, zwierzaka na godzinę, czekoladkę, arkana, książkę inspiracji, list mistrza, mamy do tego księgę sztuki rzemiosła, antidotkę, no i materiały, czyli te zielone ziółka, mitril, materiał sączony olejem i jedwabna skóra to się nazywało. Tier czwarty, czyli to są mapy jak Dragonot, Blonea i Mozalia. Mamy tak, mamy torbę 12 kieszeni, zwierzaka na godzinę, expa 1,5, czekoladkę, antidotkę, formułkę do resetowania uszlachetnień oraz bonów, czyli formuła to była próżni, exp na godzinkę 140. Tutaj są te duże takie potki z item shopa, nie? Te 4800 to dają, czy tam na PL-u 2000, 12 tysięcy. Potkę na życie i manę, ekstrakt dalszego istnienia, no i oczywiście te materiały, które były poprzednio. Tier numer 5, czyli wyżyna, tylko wyżyna, tynka, tutaj są mikstury te, na, tak jak mówię, z item shopu, czyli na życie oraz manę, exp 140, czekoladka, zadanko, zwierzak na godzinę, zwierzak na 3 godziny. Tutaj jest transport permit, czyli pakowajka, ale z tego, co jest mi wiadome, oni mi tam napisali, że to zostało skasowane już, więc to generalnie już nie dropi, więc te procenty zostały w coś przeniesione, ale pewno zgaduję, że w pozostałe itemy po prostu poprzenosili. Antidotka i w sumie to są znowu tyle. I tak to wchodzą znowu te wszystkie materiały. No i tier szósty, czyli Mirchur, ekstrakt, czekoladka. No i tutaj tak samo potki na życie oraz manę z item shopa, zwierzak na godzinę, zwierzak na 3 godziny, formuła próżni, narzędzia podróży, zmartwychwstajki i znowu materiały. Więc tak oto prezentuje się cały drop oraz miejsce, gdzie możecie sobie znaleźć wszystkie te skrzyneczki.